Jeśli chcesz odzyskać faceta, musisz przede wszystkim zrozumieć, jak działa manifestacja i przestać użalać się nad sobą. W tym filmiku zrozumiesz od A do Z, co masz zrobić, aby zamanifestować sobie konkretną osobę albo nową miłość życia, jeżeli masz już dosyć swojego eksa. Ale musisz najpierw zrozumieć, że to Ty sama zamanifestowałaś to, że mężczyzna od Ciebie odszedł. Nikt inny nie sprawił, że ten mężczyzna odszedł, tylko Twoje niskie poczucie własnej wartości, Twoje rany odrzucenia, Twoje blokady, które wyprojektowały się na zewnątrz. Dopóki nie zrozumiesz, że abyś otrzymała z powrotem swojego eksa, faceta, obojętnie kogo tam sobie chcesz, i przestań mi mówić z ego, jak te pani na TikToku, ale po co ci ten mężczyzna, bo go chcesz, koniec, kropka, next. Jeżeli już to ustanowiłaś, musisz zrozumieć, że potrzebujesz konkretnej metodologii, która przyniosła rezultaty, tak jak moim klientkom. Jeżeli chcesz się o nich dowiedzieć, napisz moc po bezpłatne szkolenie.